nagrać. Ty polska kurewko, kurwa. Policyjna suko, kurwa. Masz jakiś problem teraz? Masz jakiś problem, kurwa? Przyjedziesz ciziem do mnie, kurwa, na wycieraczkę,
Jest pan w telewizji Młodzież. Od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postępować.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Tu przepraszamy, musi pan zejść.
No chuj stoi, a to... To powinni zblokować, nie powinni. Kurwa, wielka straż, kurwa.
żebym wam obydwu po pysku, kurwa, dał? Ty, kurwa, siedź na tej wsi. Ty bytomiaska, kurwo. Skończyłem. O, idź zarób na lepsze łącze. A jak cię, kurwo, plasnę, kurwa, to sobie zarobisz, kurwa, bardzo szybko. Ty polska, kurwa, zdziro, kurwa, ty.
Za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane. I tak powiem, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździe, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko kurwa... Co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiad udzielam. <laughs> No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? 500 zł renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie? No.
A ile pan zarabia w takiej pracy?
No w takiej pracy co mi daje? 3 złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa dykty ciężkie, kurwa obijają to i...
Śmiech na sali, nie?
Dobra.
A ja winku, dwa winku mam w domku, a tu ojcu mam mąkę.
Jakie
Takie. Ciągnij, kurwa. Dobra. Panie mnie tu ciągnął, zaraz nie pan. To mi się podoba. Kurwa mać. O, artyści! To nie turyści, tylko akcja. Międzynarodowy pijaczek jestem z folwarku. Już pijak.
Górę serca. Do dna.
Oby nie ostatni, niech się w krew obracał. I jak złomku sprzedam, to jeszcze będę pił. Na razie to w długach jadę, jak nieboszczyk Gierek, no ale to nic.
Zawsze będę winna.
Tego, ale kiedy? Mistrzuniu, kiedy was obejrzę to?
Nie jest źle. Ja jestem winna. Dobrze jest. Zawsze będę winna.
Kurwa, nie.